Cześć, witajcie. Za mną znajduje się drewniany domek. To jest drewniana konstrukcja przeznaczona oczywiście dla dziecka. Mamy tutaj domek, na dole jest piaskownica i obok są huśtawki. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak szybko i trwale zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi tą właśnie konstrukcję, ale przede wszystkim wizualnie uzyskamy efekt zadowalający dla właścicieli oraz oczywiście dla dziecka, które będzie się tutaj bawiło. Pierwszym elementem, który już tutaj został zrobiony i tego przedstawiać nie będziemy, został zastosowany impregnat dekor, po to, aby zabezpieczyć tą konstrukcję od pleśni, grzyba, oczywiście od warunków atmosferycznych. Tak przygotowaną konstrukcję, czyli zabezpieczoną już biobójczo, będziemy zabezpieczać ochronno-impregnującym lakierem do drewna, jakim jest Super Aura z HartzLacka. Lakier ten jest bezzapachowy, wodorozcieńczalny. Dzięki zastosowaniu w tym rozwiązaniu, w tym lakierze ochronno-impregnującym trzech żywic jest, jest jeszcze mocniejsze i trwalsze zabezpieczenie od słońca, śniegu, deszczu i ogólnie warunków atmosferycznych, jakie na co dzień spotykamy u siebie na podwórkach. Ten właśnie lakier jest bardzo dobrym rozwiązaniem na właśnie tego typu konstrukcje, dlatego że nie pęka, nie łuszczy się, dlatego dłużej zostaje efekt wizualny i przede wszystkim trwałe zabezpieczenie na długie lata. Co bardzo ważne, ten produkt ma taką technologię, którą nazwaliśmy efektem lotosu. Co to oznacza? Oznacza to to, że po całkowitym wyschnięciu odpycha wodę, kurz i ogólnie rzecz biorąc brud, jaki znajduje się na zewnątrz. Woda gromadzi się w jedne duże krople i rozpływa się po elementach drewnianych, przez co brud nie trzyma się właśnie tej konstrukcji. Jak wiemy, takie konstrukcje, jakie są za mną, są użytkowane właśnie przez dzieci. Dzięki zastosowaniu tego właśnie lakieru nie musicie się martwić o zdrowie waszych dzieci, ponieważ jest to produkt wodorozcieńczalny i spełnia specjalne normy, dzięki czemu wasze dzieci są w stu procentach bezpieczne. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne tego produktu, jest bardzo prosty w nakładaniu. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem na samym początku, Domek został wcześniej zaimpregnowany naszym bezbarwnym impregnatem dekor, po to, aby drewno zabezpieczyć od wewnątrz. Na to będziemy kładli dwie warstwy koloru. Z jednego litra jesteśmy w stanie pomalować około dwanaście, nawet szesnaście metrów kwadratowych, więc wydajność jest naprawdę na wysokim poziomie. Możemy to nakładać natryskowo, możemy nakładać wałkiem, ewentualnie możemy nakładać pędzlem. My tutaj będziemy stosować głównie pędzle i wałek, po to, aby w miarę szybko i skutecznie zabezpieczyć tę powierzchnię. A tutaj za mną widok po pierwszej warstwie koloru szarego, gdzie są zrobione dookoła ściany. Zobaczcie, jak to teraz wygląda.
So I can be free. I take the weight off my shoulders. I feel the sky come down on me, and I can't hold it much longer. Gonna let go so I can be free. So I can be free. I take the weight off my shoulders. I feel the sky come down on me, and I can't hold it much longer. Gonna let go so I can be free.
I po kilku godzinach zakończyliśmy już całkowicie pracę i domek jest gotowy do użytkowania przez najmłodszych.